Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie Biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przybliżam posiadane przeze mnie er pe gie owe produkty. Zanim zaczniemy, to chcę przypomnieć wszystkim, że Shadow of the Demon Lord ukaże się po polsku jako Cień Władcy Demonów. dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydawnictwo AlisGames odpala kampanię na Wspieram To, do której link zamieszczę w opisie tego wideo. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Ponieważ dzisiaj rozmawiamy o podręczniku, który jest dodatkiem do tej gry i być może ukaże się w języku polskim. Skoro nachalny marketing z mojej strony mamy już za sobą, to zacznijmy wreszcie omawianie książki. Uncertain Faith to dodatek do gry Shadow of the Demon Lord, który ukazał się w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. Jego autorem jest Robert J. Schwalb, a za layout standardowo w przypadku tego wydawnictwa odpowiada Kara Hamilton. Mamy tu do czynienia ze sporą liczbą ilustratorów, więc szybko ich wymienię. Biagio D'Alessandro, Ivan Dixon, Olga Drebas, Jack Kaiser, Kim Van Doyne, Matthew Kamiński, Svetoslav Petrov, Andrzej Wasilczenko oraz Mirko Paganesi, który wykonał również rysunek na okładce. Podręcznik wydano w formacie A cztery w miękkiej oprawie i zamyka się w pięćdziesięciu ośmiu stronach. Wnętrze jest w pełni kolorowe, tekst ułożony w dwóch kolumnach i dobrze odbija się od tła karty. Co do samego layoutu, to dla mnie trochę wieje biedą. Krawędzie stron mają przypominać ubytki jakiejś starej księgi, ale nie prezentuje się to wybitnie. I mam jeszcze jeden przytyczek w kwestii layoutu Uncertain Faith. Nie wiem dlaczego, być może to przez kolor tła karty, ale czytając i patrząc na ten podręcznik cały czas miałem takie optyczne wrażenie, że tekst zlewa mi się w jedną masę. Wiem, to bardzo subiektywne, ale pomyślałem, że warto się tym podzielić, bo może ktoś będzie mieć tak samo. Jeśli chodzi o poziom ilustracji wewnątrz, to jest to jeden z moich ulubionych dodatków pod tym względem. Przede wszystkim rysunki przedstawiają bardzo interesujące sytuacje i motywy. Oprócz tego bardzo przypadły mi do gustu takie wręcz prymitywne symbole opisywanych bóstw. Moim zdaniem te wstawki świetnie pasują klimatem do starej wiary świata Demon Lorda. W kwestii jakości samej książki to ten egzemplarz jest z druku offsetowego, a nie z druku na życzenie. W porównaniu do omawianego wcześniej Exquisite Agony, tutaj nie zauważyłem problemów z wyrazistością ilustracji. Miękka oprawa widocznie obiła się od przenoszenia w plecaku i stania na regale, ale mimo to uważam, że jakość jest przyzwoita, zważywszy na to, że korzystałem z tego podręcznika dość często.
No dobra, to teraz przejdźmy do tego, co znajdziemy w środku. Zapewne spodziewacie się, że dzięki Uncertain Faith dowiemy się więcej na temat bóstw i wierzeń w Demon Lordowym settingu. Mogę wam powiedzieć od razu, że macie dobre przeczucia. Jednak jak to zawsze bywa w przypadku tej marki, dodatki oferują nam znacznie więcej. Znajdziemy tu więc bardzo interesujące wariacje pierwszopoziomowej klasy kapłańskiej z rozróżnieniem na poszczególne wierzenia. Nie zabraknie nowych zaklęć oraz relikwii, które tematycznie nawiązywać będą do omawianych wewnątrz bogów. Ale okej, to zacznijmy przedstawienie treści. Już na początku dowiemy się, po co w tym świecie ludziom potrzebne są wiara i mity. To bardzo ciekawa perspektywa, która garściami czerpie z naszej historii i kultury. Od zarania dziejów ludzie potrzebowali wiary, by tłumaczyć zjawiska, których nie rozumieli. Zmiana pór roku, trzęsienia ziemi czy śmierć były dla ludzi zagadką, więc tłumaczono je za pomocą religii. Cały wstęp jest poświęcony zarysowaniu tego, do czego wiara, kolokwialnie mówiąc, służy w tym świecie. I zaraz po tych dwóch stronach wprowadzenia zaczynamy prezentację konkretnych religii i zaliczanych do nich bogów. Na start otrzymujemy starą wiarę. To politeistyczna religia, która obraca się głównie wokół natury i zjawisk dotyczących zwykłych ludzi. Osobiście bardzo lubię bogów starej wiary, ponieważ nie są jedynie uosobieniem abstrakcyjnych domen, jak na przykład sprawiedliwość czy miłość, ale za to często odnoszą się do rzeczy przyziemnych i codziennych, jak płodność, poród, zima, śmierć, łód szczęścia i tym podobne. Ten panteon bogów znany był jeszcze za czasów pierwszych ludzi zasiedlających kontynent Rul. Istotną rzeczą jest fakt, że bogowie opisani wewnątrz podręcznika nie są jedynymi przedstawicielami starej wiary, a jedynie tymi najpopularniejszymi. Mamy więc dowolną możliwość wykreowania sobie takiego dodatkowego bóstwa, gdybyśmy chcieli, żeby pasowało do naszej rozgrywki. Warto też powiedzieć, że ze względu na swoją prymitywność stara wiara często popada w konflikt z kultem nowego Boga. Z początku kult nowego Boga był niewielką sektą, która w ostatnich latach rozrosła się zwłaszcza w miastach, spychając starą wiarę do wsi i niewielkich miasteczek. Obecnie najlepsze, na co mogą liczyć wyznawcy starej wiary od wyznawców nowego Boga, to neutralność. Nierzadko miały miejsce konflikty i sytuacje, w których oskarżano wiejskich kapłanów i kapłanki o wiedźmiarstwo, a następnie inkwizytorzy nowego Boga palili ich na stosach. Trzeba też powiedzieć, że z mechanicznego punktu widzenia dostaniemy tutaj wariację pierwszopoziomowego kapłana dla każdej z wymienionych tu istot oraz ogólnie dla starej wiary. Dobra, to teraz na szybkości przejdźmy przez zaprezentowane tutaj bóstwa. Pierwszy na liście to Ojciec Śmierć albo Father Death, jeśli trzymać się angielskiego nazewnictwa. Jak łatwo się domyślić, jest to Bóg, którego domeną jest śmierć, ale nie tylko. Do jego portfolio możemy zaliczyć zakończenie czegoś, sny, strach, ale również pilnowanie cmentarzy.
Warto zaznaczyć, że nie jest to Bóg zły, mimo swojej niewątpliwie nieprzyjemnej ekspertyzy. To powszechnie czczona istota, która cieszy się szacunkiem śmiertelników. Lecimy dalej i trafiamy na rogatego króla, czyli najbardziej nieprzychylne ludzkości bóstwo spośród panteonu starej wiary. Do jego domen możemy zaliczyć dzikość, gniew, głód bitwy, ale również troskę o przyrodę i zwierzęta. Nazywany także władcą bestii, oskarżany jest o rzucenie na ludzkość klątwy likantropii oraz powstanie bestioludzi. Idziemy dalej, przechodzimy na kolejne strony i możemy poczytać o księżycowej dziewicy. Tajemnice, ukryte ścieżki, czas, ale przede wszystkim magia. To jest lista jej specjalizacji. Nawet wyznający nowego boga wielkomiejscy magowie szanują księżycową dziewicę z racji na jej patronat nad czarodziejskimi arkanami. Idziemy dalej i mamy zimowego starca, czy też jak ja go nazywałem w swojej kampanii, dziadka Mroza. To naprawdę istotny członek panteonu, który odpowiada za sprowadzenie na świat zimy. Mimo że zima kojarzy się raczej źle i podczas zimy życie zanika, a rośliny obumierają, to zimowy starzec i pora roku, którą sprowadza, są symbolami koniecznego procesu, który przygotowuje świat do narodzin nowego życia. Następny w kolejce jest chmiel, nazywany również śmiejącym się bogiem oraz oszustem. Odpowiada za przyjemność, radość, nieodpowiedzialność, lekkomyślność, uczty, celebracje, ale to nie koniec, ponieważ chmiel w swoim portfolio ma również pijaństwo, szaleństwo i przemoc. Ze względu na bardzo różne domeny specjalizacji, chmiel budzi w ludziach równocześnie radość, ale i strach. Przyspieszamy trochę. Królowa lata to patronka sztuki, miłości, pożądania. Do widzącego będziemy się modlić w sprawach przepowiedni, przyszłości, prognozy, mądrości i przeznaczenia. No i wreszcie Matka Świata, czyli najpowszechniej czczone bóstwo spośród całej starej wiary. Centralna postać Panteonu. To dosłownie matka naszej planety, która przedstawiana jest jako posiadająca tuzin piersi kobieta w ciąży. Dobra, kończymy starą wiarę i teraz przechodzimy do krasnoludów oraz ich wiary w przodków. Krasnoludy wyznawały niegdyś panteon bogów krwi i żelaza, jednak przez swoją pychę i zuchwałość zostali przez nich przeklęci. W ogóle w tym rozdziale dowiemy się sporo o pochodzeniu tej rasy i ten materiał świetnie uzupełnia się z informacjami zawartymi w dodatku A Glorious Death. Ale wróćmy jednak do religii. Ponieważ bogowie rzucili klątwę na rasę krasnoludów, ci odwrócili się od nich i zaczęli wyznawać duchy przodków, które kroczą między żywymi i sprawują nad nimi opiekę. Ta religia to dzisiaj coś, co definiuje bycie krasnoludem i stała się niesamowicie istotnym elementem ich kultury.
Następne w kolejce jest wiedźmiarstwo. To bardzo interesująca forma takiego pseudowierzenia. Bardzo podoba mi się to, że wiedźmy i wiedźmiarze są tutaj badaczami zapomnianej i starej wiedzy. To taka wiedza, która może doprowadzić nas w prawdziwie mroczne zakątki naszych dusz, ale nie będzie też rzadkością wiedźma pomagająca lokalnej wiejskiej społeczności. To naprawdę fajnie opisana koncepcja, ale nie ma czasu się zatrzymywać i pędzimy do następnego punktu, czyli kultu nowego Boga. Dowiemy się w tym rozdziale o początkach i okolicznościach powstania kultu nowego Boga oraz poznamy historię świętej Astrid, czyli najważniejszej persony w historii tej religii. Poznamy znaczenie symbolu kultu, czyli Uroborosa, węża zjadającego własny ogon. Przeczytamy o tym, jakie polityczne znaczenie ma obecnie kult oraz jakie są jego cztery przykazania. Otrzymamy informacje o strukturze Kościoła Nowego Boga i tym, że jego głową zawsze jest kobieta nazywana matroną, która ma kontynuować dzieło świętej Astrid. Naprawdę jest tutaj sporo przydatnych informacji na temat tejże religii i myślę, że osoby, które były niezadowolone krótkim opisem w podręczniku podstawowym, tutaj znajdą wiadomości, których szukali. Na kolejnych kartach poczytamy o mrocznych bogach wyznawanych przez Jotunów z Mroźnego Południa i w ostatniej sekcji zatytułowanej Pozostałe wierzenia dowiemy się o kilku mniej powszechnych bóstwach, które czczone są przez niewielkie grupy albo czczone są sytuacyjnie. Weźmy za przykład jednookiego Pita, czyli boga piratów, któremu cześć oddaje się poprzez wlanie do wody pierwszego łyka świeżo otwartej butelki alkoholu. W tym rozdziale trafimy również na władcę demonów, diabła, dżiny, elfich lordów i damy oraz kilka innych bóstw. Następny rozdział to magia kapłańska i czary. Otrzymujemy aż trzydzieści osiem nowych zaklęć pochodzących ze znanych nam już tradycji. Zaklęcia te nawiązują do bogów zaprezentowanych w podręczniku i jak zawsze w tym wypadku jest to kawał fajnego designu ze strony autora. Dalsza część tego rozdziału to relikwie, których wrzucono tutaj naprawdę sporo, bo aż trzynaście, co chyba jest w ogóle rekordem, jeśli chodzi o ich liczbę w jednym dodatku do Demon Lorda. I znowu mogę jedynie powiedzieć, że to świetnie zaprojektowane, tematycznie pasujące przedmioty, wokół których łatwo będzie zbudować przygodę czy kampanię i których zdobycie na pewno będzie gratką dla bohaterów graczy, zwłaszcza dla tych powiązanych z danym bóstwem. Jeśli o mnie chodzi, to bardzo lubię prostą, ale interesującą twarz mrozu oraz kostkę chmiela, która jest czymś na wzór talii wielu rzeczy, czyli klasycznego artefaktu z uniwersum D and D. Podręcznik zamyka przygoda dla drużyny na poziomach nowicjuszy, czyli pierwszym lub drugim. Fałszywe cuda, bo tak należy tłumaczyć ten tytuł, to krótka historia o demonie, który na skutek pewnych perypetii zamieszkał w posągu świętej Astrid w kapliczce niewielkiego miasteczka.
Na skutek tego zdarzenia posąg zaczął płakać żywą krwią, co wierni i kapłani nowego boga uznali za cud. Przygoda jest niezła i bardzo fajna w swojej prostocie. Autor zaznacza jednak, że w ramach przygotowania musimy zastanowić się nad tym, jak zaangażować bohaterów graczy tak, by weszli w wir wydarzeń. Oczywiście dostaniemy przykładową sugestię, jednak zdecydowanie ta kwestia musi być przemyślana przez mistrza gry, zanim zaczniemy fałszywe cuda. No dobra, to zamykamy książkę i standardowo kilka słów ode mnie. Uncertain Faith to moim zdaniem bardzo udany podręcznik z jednym ale, o którym powiem za chwilę. Książka świetnie przedstawia religię tego świata w prosty i przystępny sposób. Nie zawala się nas dziesiątkami stron na temat tego, jak działa dana wiara albo kalendarium świąt każdego z kultów. To skondensowana pigułka przydatnych informacji. Sama treść również stoi na wysokim poziomie. Ewidentne inspiracje mitologią słowiańską, nordycką i chrześcijańską sprawiają, że łatwo nam zrozumieć sposób, w który funkcjonują dane wierzenia, równocześnie sprawiając, że są one oryginalne, ciekawe i przede wszystkim wiarygodne. I to jest chyba największa zaleta religii w tym świecie, że jest wiarygodna, ponieważ czerpie z naszej historii. Warto jednak zaznaczyć, że to nie sprawia, że nie trafimy tu na nic oryginalnego lub interesującego, wręcz przeciwnie. Do tego wszystkiego trzeba dorzucić fantastyczne wariacje pierwszopoziomowej klasy kapłańskiej, bo każda z nich naprawdę fajnie oddaje przynależność do danego bóstwa. Zaklęcia i relikwie jak zawsze oferują nam masę ciekawego i dodatkowego kontentu dla napędzania przygody lub urozmaicenia rozgrywki. No i nawet przygoda zamykająca podręcznik jest niezła, mimo swojej prostoty. I teraz nadchodzi moje ale, o którym wspomniałem wcześniej. Nie jestem pewien, czy to podręcznik dla każdego. Oceniam dodatki do Demon Lorda przede wszystkim pod kątem użyteczności i ten podręcznik jest bardzo mocno skupiony na jednej klasie postaci oraz religiach, które mimo wszystkiego dobrego, co o nich powiedziałem, są czymś, co fajnie się czyta, ale niekoniecznie używa się ich na sesji. Nie wiem, jak to jest w waszym przypadku, bo być może jestem jedynym członkiem tego obozu, ale religia w grach R P G zawsze była dla mnie co najwyżej dodatkiem, a nigdy centralnym punktem lub podstawą rozgrywki. I żebyśmy się teraz zrozumieli, to nie jest tak, że ja nie lubię lub nie korzystam z religii. Nie. Po prostu chodzi mi o to, że nigdy nie zagłębiałem się w nią tak gęsto, by odkrywać jej tajniki. I chociaż korzystałem często z tego podręcznika, to głównie wyciągałem z niego te rzeczy mechaniczne, a niekoniecznie te dotyczące wiedzy o świecie. Dlatego nie wiem, co sądzić o przydatności Uncertain Faith. Osobiście mi ten podręcznik się bardzo podoba i zdecydowanie chciałbym go zobaczyć po polsku, ale nie jestem pewien, po prostu nie jestem pewien, jakie zapotrzebowanie na wiedzę o religii jest wśród pozostałych fanów tego systemu. Mogę w tym wypadku mówić jedynie za siebie. To powiedziawszy, jeśli jesteście zainteresowani zakupem tego podręcznika w wersji angielskiej, to P D F na Drive to R P G na dzień dzisiejszy, czyli wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kosztuje dziesięć dolarów.
Gdybyście chcieli zakupić Uncertain Faith w wersji fizycznej, to sklep erpegowe Piekiełko sprowadza go na zamówienie za kwotę dziewięćdziesiąt pięć złotych. Link do sklepu zostawię w opisie wideo. No i pamiętajcie również, że dwudziestego ósmego września na Wspieram To startuje kampania Cienia Władcy Demonów i być może AlisGames zdecyduje się na druk Uncertain Faith jako jednego z dodatków. No dobra, to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o podręczniku i pamiętajcie, że jeśli wideo wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie przypadło wam do gustu, to po prostu dajcie łapkę w dół. Gdybyście chcieli więcej Małej Wsi, to znajdziecie mnie też na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!